Chcesz spierdolić sobie życie? To zrób to. Część numer dwa. To oglądaj telewizję i wszystko wierz w to, co w niej zobaczysz. Wtedy na pewno spierdolisz sobie życie. Dlatego, że pamiętaj, telewizja jest po to, aby tobą, czy mną, czy wszystkimi ludźmi kierować. Bo jeżeli będziesz na przykład brał jakieś leki, które reklamują, a nie będziesz myślał może, co te leki powodują, jakie skutki uboczne może powodować dany lek. Albo pokażą ci, żebyś sobie wziął dom albo samochód na kredyt i spłacał to latami. A nie zastanowił się, co będzie, że jeżeli będziesz musiał ten kredyt spłacać, co będzie, kiedy możesz, może ci się noga powinąć i tego kredytu nie będziesz spłacał. Co się wtedy stanie? No właśnie. Ale często my wierzymy to, co widzimy i myślimy, że to jest prawda. Dlatego, jeżeli chcesz spierdolić sobie życie, to właśnie oglądaj telewizję i wierz we wszystko, co tam pokazują. Pozdrawiam.